Chyba się zasad.
Kurwa, pojedzie jeszcze czy nie?
To Subaru. To nie wypierdol.
Były sobie pizdy trzy, pizdy trzy. I był wilk okropnie zły. A ja pierdolę, jak mi tak do ryja. Nie, to mielone?
Nie.
Kebab.
No, chyba.
Kebab?
Kebab.
Wołowina?
Tak.
Kurwa, czuję.
Ej, bo mi nie chce być teraz podkładka.
Jebnij.
Nie, bo się połamie jeszcze.
<laughs> Jak zapałeczka.
Sezamie, otwórz się.
No nie dali wczoraj. Nie ma. Pusto.
Wyparowały jak zęby Ukrainy.
Jak zęby Kononowicza raczej.
Nałóż się tutaj.
No.
No na szpilkę dawaj.
Będzie lepiej.
To weź mi podawaj, ja będę nasuwał.
Nakładanie kondomu, znaczy gumek.
Palce wyćwiczone do takich rzeczy, a nawet...
Specjalista.
Specjalista od wszystkiego.
Specjalista od zadań palcami.
Mechanik po zasadniczej szkole zawodowej dla ginekologów.
Kurwa, chłopie, jak mi to odpali, to tak będzie kopcić.
Ten to musi być. XL Moto profesjonalny.
I teraz ręką dokręcasz 16 minut, tak?
Tak.
To są zdolności.
Ale to...
Teraz ręką na 12 minut.
Nie, teraz na 14 dokręcę.
Teraz urywa szpilki.
Trzymaj mi ktoś silnik.
No już tam newtometr w ręku.
Już to kompresor.
<laughs> Kompresor w
<laughs>
Adam kompresor.
płucach.
Dobra, dawaj teraz dynamometr.
Kompresor w płucach.
Gorzej jak będzie trzeba odkręcać, bo
Adam to jest kompresor w płucach i dynamometr w rękach.
Obecnie się czuję, no jakbym palił przez 24 godziny, bo się przebiegłem.
Matko jedyna, matko jedyna, nie!
Tego do odcinka nie wrzucę. Kurwa, ja bym to chyba.
Już, już.
Nie, bo czekaj.
I teraz.
Chyba będzie. Chociaż czekaj.
Dawaj mi ten klocek.
Dobra, będzie. W skrócie, nie nagraliśmy, wymieniliśmy tłok. Musieliśmy przykręcić bolca tam od dołu, od tych wodzików i znowu je wszystko składamy i będziemy odpalić.
Ja woltach toczno haraszo. Teraz to coś innego.
Jest?
Jebnąć musisz trochę.
Dobra, weź przykręć, przykręcaj.
Odstaje, Adam, odstaje tutaj. Jebnąć musisz.
Gdzie masz
Jebnąć musisz.
O, i tu masz.
Adaś, też w skrzynce?
Tak, chodź tu.
Już masz założone.
Oj.
Tu. O nie, włącza mi się już ten.
Nałóż może tą nasadkę do końca, nie ty ją nakładasz do...
Cicho, kurwa. Dobra, jest. Na dwa.
No do góry go. I jeszcze kawałek. O! Będzie chodzić.
Na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Jezu, jak ona dawno tu nie była! O! Zostaw, to jest specjalnie tak, że jak przychodziłem, żebym sobie nóg nie pociął.
Wyglądasz jak ten,
Na miniaturkę to wrzucę.
wyglądasz jak ten Chińczyk z Szybkich i Wściekłych, ten z Japonii. Jak on miał? Han? Tak, Han. Podkład dźwiękowy.
2,000 years later.
Dobra, już panowie. Benzynki. Ile to jest? No z 11 i... Czekaj. 11,10 dodać 370. No, 480. No. Czyli 11, 4, 8.
Kurwa, najcenniejsza informacja w moim życiu. Spragniona jest. Wstanę, żeby oddać mu honory.
On. Właśnie paliwo się tam leje.
Karol.
Chwila. Wyłącz, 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 wyłącz.
I co pan powie po remoncie?
Modlimy się Japonia w tle.
Modlitwa kierowcy. Boże, daj mi Naucz mnie używać pojazdu na dobra, i pohamuj pokusę prędkości.
Amen.
Pokusa prędkości nie dotyczy tego pojazdu.
Amen. Teraz trzeba śpiewać.
No to
Bóg się rodzi.
Cicho, cicho.
albo się dotrze, albo...
Odkręcić hanik?
Bez paliwa by kurwa odpalali.
Bo ty swoim...
Zimna.
Nie, serio, to było nie. Jakieś podejrzane wycieki widać.
Dobra, nie tak szczerze.
Oleju wyjebało, plama je.
Rozgrzej ją i się trzeba przejść na jedyneczce najpierw.
No tak by było najrozsądniej.
Ja jestem rozsądny człowiek. No przykręć ją trochę.
Daj jej ssania, daj jej gazu.
Nie podoba mi się dźwięk, jest w ogóle inny niż zawsze.
Pal go.
Niech chwilę sobie jeszcze postoi. Ja się stresuję tak. Co Bartek?
Też. Nie wiem, czemu nie odpala, w sensie.
No to dotknij. Widzisz? Dotknąłem tylko. Nic nie zrobiłem. Już poszło. Aha.
Przysięgam.
Siła. Chyba się zatarł.
Nawet mnie nie ciągnie!
To, Subaru.
Co tam?
Nic.
Zatarł się?
Bartek walił!
Ale turbinę stąd słychać.
No właśnie, to mi, szczerze to mi się chuj nie podoba. Jeśli dzisiaj da radę, to ja daję dzisiaj to bym zrobił jeszcze.
Vlog operacyjny.
Trzeba szukać go stąd.
No słychać, kurwa, zbliża się.
Tu będziemy iść. Tu jest automotor.
Auto, motor, szlif.
Szlifuję cylindry, sprawdzałem.
A reklamę będzie miał darmową.
A kopa chcesz? Jak wrażenia po pierwszej jeździe?
Content. W miarę dobrze. Nie czuję jakichś dziwnych, poza tym, że pomiędzy cylindrem a wydechem, czyli no to czuję się no jakbym miał turbinę, bo jest no, a tak to jest dobrze chyba.
Ale sexy bomba.
I co teraz?
No teraz idę VMAXa testować na nowym tłoku i docieramy, tak? Czyli VMAX lecę 110 co najmniej i w drzewo.
Kiedy wjazd na bulwary?
Nie pochodzę z patologii. Dziękuję.
Dawaj, Andrzej! No i gdzie on jest, panie specjalisto?
Tam.
Słychać, a nie widać.
Się ładnie biegi wchodzą, jestem zadowolony. Jeśli ktoś w Gorzowie Wielkopolskim chciałby silnik AM6 zostawić do naprawy, my się polecamy.
Naprawa też wysyłkowo, na cały kraj.
Jakbym zobaczył odcinki, jak ta naprawa się odbywała, to bym kurwa nie wysłał do ni chuja.
No. Ale co?
Ale za tańszą kwotą.
Ale słuchaj, co zostało wymienione? Wodziki, tłok, uszczelki i tak dalej. Wszystko zostało złożone i tak.
Skrzynia Simmeringi.
No, simeringi. Wszystko jest szczelne, nic nie kapie. Dobrze założyliśmy tłok, cylinder i tak dalej. Skrzynia dobrze złożona. Ja to zadowolony.
No to teraz klasycznie. Ale szczerze, ile chcesz za tą robotę?
Ja już wyłożyłem. A, mogę powiedzieć ile kosztowała cała naprawa tego.
Ile trwała?
2 tygodnie trwała naprawa.
Wliczając czekanie na części, wliczając takie wszystkie pierdolone.
No, takie pierdolenie, czekanie na części i tak dalej. No, więc całość kosztowała mnie tam około 700 zł, żeby to wszystko naprawić.
Komenda Miejska Wydział Ruchu Drogowego. Panie kierowco, czy to jest rower?
Knak, knak.
Panie motocyklisto, czy to jest rower?
Motorower. Szczerze. Pojeździ dwa sezony jeszcze weź, dobra.
A to jest taki system, żeby ten, to zobaczcie, to jest taki, no bo to jest innowacyjny system do odprowadzania zabrudzonego paliwa.
Olej.
I to jest najlepsza metoda do takich, jeżeli masz to, nie musisz używać filtra powietrza i kurwa zapierdala. Tutaj układem wydechowym wychodzi i kurwa jak podczas seksu analnego. Likwidacja zbędnych elementów, czyli
Co to za komar? Komar!
Czyli zbędnych elementów spierdalaj.
Padł, udusił się od dymu.
Zbędne elementy w seksie analnym to gówno, a tutaj to są zabrudzenia w paliwie.
Poleciał gdzieś. No, ale pojeździ jeszcze, co nie?
Nie.
Jak to nie?
Ten cylinder jest do wymiany.
Ale pojeździ jeszcze.
Adam, ten cylinder jest do wymiany.
Ale pojeździ jeszcze.
Adam, zrozum, ten cylinder jest do wymiany.
Kurwa, pojeździ jeszcze czy nie?
Pojeźdź.
No i super.